Cześć, z tej strony Kewin. Dzisiaj przedstawię Wam naszą stronę, którą zrobiliśmy wspólnie z Tomkiem. Tutaj, na pierwszym ekranie, gdy wejdziemy na naszą stronę, widzimy tutaj nasze media społecznościowe, nasze dwa loga i tutaj zakładki, do których możemy sobie przejść scrollując bądź klikając. Mamy też tutaj strzałki na każdym poziomie, która odnosi nas niżej. W prawym dolnym rogu tutaj mamy też strzałkę, po kliknięciu jej przenosimy nas do góry i strzałka znika. Poniżej mamy portfolio, czyli strony, które zostały przez nas napisane. Na razie jest tylko ta, która została ujawniona w moim odcinku. Szybki opis, no i po najechaniu możecie sobie zobaczyć e, stronę, możecie na nią wejść. Jak na razie nie ma linku, jak widać na, na dole. Poniżej mamy ukrytą rzecz, czyli o nas, kim jesteśmy i tym podobne. To dopiero się przekonacie, gdy wejdziecie na naszą stronę, jak zostanie opublikowana. Poniżej jest jak działamy. Dokładnie tak, możecie sobie zobaczyć. Tutaj mamy nasz kontakt, czyli wpisujemy sobie imię, e-mail, wiadomość, wysyłamy, no i odczytujemy naszą wiadomość. Na samym dole stopka, czyli jakieś informacje o nas, jakieś numery, kontakty, coś o firmie na szybko, no i tak samo odniesienia do naszych e, profili społecznościowych. Także to na tyle w tym szybkim odcinku. Prosiliście o naszą stronę, także mogliście ją zobaczyć. Nie całą, gdyż ukryliśmy niektóre informacje, ale już niebawem się przekonacie, jak ona wygląda naprawdę. Także to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, no i oczywiście komentarza. Trzymajcie się i cześć!